Hej ciasteczka, dzisiaj robię piękne pingwinki z pianek. Nie będę wypowiadać, jak się nazywają te pianki, wszyscy wiemy. Marshmallow, tak? Dobrze powiedziałam, zawsze mam <clears throat> stresa. Po co takie nazwy wymyślają? Piszcie komentarze, co można jeszcze z tych pianek zrobić. Zaglądajcie na Instagram, subskrybujcie kanał. No i co? I piszcie komentarze, już chyba mówiłam. Dajcie łapkę w górę oczywiście. Nawet nie zauważyłam, że mam paznokcie pod kolor dzisiejszych właśnie rekwizytów, a z których zrobię pingwinki i będą to pianki białe. Znalazłam, bo były biało-różowe, są biało-różowe, ale tu tak wysypałam, żeby było ładnie. Mam takie rurki, wykorzystamy rurki, czekoladę, którą już mam tutaj. Chwilkę trzymam sobie i tak właśnie wykorzystuję do takich różnych deserków. Jest to bardzo prosty przepis, a jak fajnie wygląda, zaraz zobaczycie. No to wykorzystujemy rurkę papierową. Nabijamy sobie na nią piankę. Czekoladę rozpuściłam. Teraz moczymy. O, Maciek tu mi pokaże. Tak, robimy tak. I teraz troszkę przechylimy i o, obtoczymy w czekoladzie do połowy. Tak. Proszę, tu jeszcze ten boczek i tu nie, o, o, może trochę za dużo, ale dobra, może być. Teraz to przełożę, przygotowałam sobie tutaj papier. Ale robimy jeszcze drugą. Szybciutko. Pokażę wam. Ale fajne takie duże pianki. Maciek kupił mi takie małe. Ja trafiłam akurat dzisiaj takie, jak właśnie potrzebowałam. Z masy cukrowej mam. Nie no, idealnie mi te paznokcie pasują dzisiaj do tego. Słuchajcie, o. Tak. Tu. No większe, drugie mniejsze, nieważne. Teraz. O, i teraz już widzi nas. Ma źrenicę. Dobra, teraz robimy pisak czerwony. Fajne te pisaki są. Nosek. I łapki. I teraz drugi, tu damy łapki. Wsadziłam te pingwinki na chwilę do lodówki, bo ta czekolada musiała związać. Ale to pięć minutek gotowe. I teraz co? Albo jemy takie pianki, albo dajemy do gorącego mleka. Rozpuszczają się i mamy gorącą czekoladę. Wyglądają super. Bawić się możemy z dziećmi. Dzieci pewnie będą miały jeszcze inne pomysły na jakieś ludziki z pianek. Pozdrawiam ciasteczkowo, do następnego odcinka.